Dziś bez owijania w bawełnę. Stalowy dom kontra cegła oraz drewno. Kto wygra w czasie budowy, kosztach, trwałości, energooszczędności i wyglądzie? Sprawdzamy fakty. Stalowy dom, konstrukcja prefabrykowana. Ściany, dach, instalacje gotowe. Montaż jak klocki. Od projektu do wprowadzenia się 3 do maksymalnie 6 miesięcy. Cegła, fundamenty, murowanie, schnięcie, wykończenie. Rok, dwa, a czasem dłużej. Drewno? Szybko, ale tylko z dobrą ekipą i odpowiednim zabezpieczeniem. Jeśli chcesz mieszkać w tym roku, stal to jedyna realna opcja. Stalowy dom, mniejsze fundamenty, mniej robocizny, budżet przewidywalny od startu do samego końca. Cegła, materiały droższe, więcej pracy, wyższe rachunki za ogrzewanie. Drewno, tanie na początku, droższe w utrzymaniu, izolacje, impregnacje, remonty. Stal to projekt z kosztorysem, który się nie rozjeżdża. Stal nie pęka, nie butwieje, nie boi się wilgoci ani owadów. Wytrzymuje wichury, grad, śnieg. Cegła mocna, ale pęka przy ruchach gruntu. Nasiąka wodą, elewacje wymagają napraw. Drewno przytulne, ale wilgoć i szkodniki potrafią zniszczyć je od środka. Dom stalowy budujesz raz i korzystasz przez pokolenia. Stal, nowoczesny design, duże przeszklenia, funkcjonalny układ pomieszczeń. Cegła, klasyka z ograniczeniami. Drewno, świetne w rustykalnym stylu, ale trudniejsze w nowoczesnych projektach. A stal? Nasze domy wykonane ze stali nie posiadają wewnętrznych ścian nośnych, co daje dodatkowe możliwości. Czas, koszty, trwałość, energooszczędność, wygląd. Stal wygrywa w każdej kategorii. Cegła solidna, ale powolna i droga. Drewno piękne, ale wymagające. Stal to przyszłość budownictwa dostępna już dziś. Chcesz wiedzieć, ile kosztowałby Twój stalowy dom? Kliknij w link w opisie, sprawdź, co mamy w ofercie. Subskrybuj nasz kanał, w kolejnych odcinkach pokażę Ci, jak zbudować taki dom krok po kroku, bez przepalania budżetu.